Siemano widzowie, z tej strony xKrejzoleq. To jest odcinek z przeprosinami, można tak powiedzieć, bo miał być dzisiaj live, ale nie ma live'a, ponieważ próbuję wejść na serwer i crashuje mi Minecrafta. Już próbuję wejść na serwer pół godziny, no i wcześniej też próbowałem, no i widzowie, zobaczcie, że mi crashuje całego Minecrafta, mogę wchodzić cały czas i nie wiem, nie mogę wejść na serwer. Także, no nie wiem, co ja mam teraz zrobić. No na pewno dzisiaj live'a nie będzie. Możliwe, że będzie live'ik w niedzielę, ale tego nie wiem. No ale no widzicie, no miał być dzisiaj live'ik, no ale no nie ma live'a. I też sorry ogólnie, że tak późno wlatuje ten odcinek, bo jest 20:30, jak to nagrywam. Ale no miałem to nagrać wcześniej, nie miałem czasu za bardzo, no miał być live, no i później mi coś wypadło. Także no nie miał być live z CraftCube'a, z rozdawania itemów, ale no Minecraft mi na to nie pozwala. Patrzcie widzowie, bo jak wejdę sobie, dajmy na to na, nie wiem, ACMC, nie? To normalnie mogę grać, nie? Normalnie mnie wszystko, dajmy na to, pójdźmy sobie na Megadropa. Widzicie widzowie? Megadrop wszystko git działa. Tutaj wszystko mogę robić na Megadropie, nie? Zobaczcie, widzowie. Nie wywala mnie, nie nic, mogę kopać, nie? Wszystko mogę, o i widzicie, widzowie, na przykład, nie wiem, nie mogę psy pawn i nie mogę, tutaj nie ma żadnych, nie wiem, nie, w ogóle nie da się na przykład, jakbym pisał sobie, o, tutaj na przykład działa, ale przy komendach nie działa. Także no nie wiem, czy to jest spowodowane, czy to jest... O, czemu to nie spada? Okej, dobra, nieważne, nie wiem, czy to jest spowodowane. Także no... Nie wiem, co mam po prostu zrobić, widzowie. No postaram się, żeby na tak mniej więcej w niedzielę udało się zrobić tego live'a. No ale no bo co, znowu teraz wejdę na CraftCube'a, będzie zapisywanie świata i mnie wywali. Mogę, no na pewno. I zmienianie wersji też nic nie daje, bo zmieniałem wersję i no i crashuje mi Minecrafta. Nie? Także no widzowie, nie wiem, ja to spróbuję naprawić. No i widzimy się już pewnie w live'ie kolejnym, który będzie pewnie w niedzielę, jak nie to za tydzień, jak mi się nie uda tego zrobić. No ale no nie pozwala mi Minecraft na zrobienie live'a, także jeszcze raz was przepraszam za to i widzimy się w kolejnym odcinku albo live'ie. Siema!